Wydawałoby się, że Katowice są idealnym miejscem do kupienia i sprzedaży koksu. A jak jest naprawdę, przekonamy się zaraz. Przepraszam panią, czy wie pani może, gdzie mogę coś takiego jak koks tutaj znaleźć w Katowicach?
Tak? E, nie, nie mam pojęcia.
Koks?
Nie mam pojęcia. Nie wiem.
Przepraszam, drogie panie.
Jesteśmy niepełnoletni, nie możemy brać udziału w żadnych ankietach.
Dlaczego nie?
No bo jesteśmy niepełnoletnie.
A ja chciałem się zapytać o koks. Czy wiedzą panie, gdzie można koks zdobyć?
Nie.
Nie mają panie żadnego dojścia?
Nie mamy zielonego pojęcia.
Ale są panie niepełnoletni. Ach, chciałem jakąś niemoralną propozycję złożyć. No niestety, ten wiek. Abym zagrał z wami, chłopaki, gdyby nie moja kontuzja.
Super promocja, czyli trzeba coś kupić, tak?
Nie, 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 ja koks sprzedaję.
Aha.
Mam dużą nadwyżkę i bardzo chętnie bym się pozbył. Czy panie są zainteresowane?
Nie.
Dlaczego?
Nie, nie trzeba nam.
Będą panie żałować, że dzisiaj podobno gruba impreza jest w Katowicach.
Przepraszam, ale nie mamy czasu.
A ja chciałem się pozbyć koksu.
A ziółko masz?
Co?
A ziółko masz?
Nie, właśnie ziółko nie mam.
No to słabo.
No to już jest słabe, ale ziółko jest słabe.
No, no ale nie wiem.
No nie.
Czasami lubię sobie tak przypalić, wiesz?
No, ale tak na, na, na imprezę to, to, to często się zdarza.
No tak, no nie wiem, trzy razy dziennie.
Trzy razy dziennie. A imprezki masz trzy razy dziennie aż?
No nie, palę trzy razy dziennie, imprezki tak, nie wiem, dwa razy w tygodniu.
A teraz jesteś zjarany?
No cały czas, cały czas na haju.
Czy nie potrzebują panie trochę koksu?
Nie, nie.
Czy potrzebują panie koksu?
Czego?
Koksu.
Nie, dziękuję.
To takie no nie, nienormalne, no co? Przecież nie sprzedaję, kurczę, marihuany. Ani tylko koks. Coś mało panie śląskowo, ślązaczkowo wyglądają.
Ślązaczkowo wygląda.
Że mało pani wygląda jak Ślązak.
Tak? Tak jest.
Co tak jest?
Tak.
Ale pani...
Wyglądamy.
Mieszkamy tu, ale nie jesteśmy Polki.
A skąd państwo są, panie?
Wulgarni.
Wulgarni?
Bułgaria.
A, wulgarni.
<laughs>
Tak, troszeczkę wulgarni też.
Nie, ale pani dobrze mówi po polsku. Ile pani tu lat mieszka?
Trzy miesiące.
Czy orientuje się pani, bo ja jestem przy, przyjezdny, czy koks, gdzie mogę załatwić?
Co może dać?
Koks.
Tak, mam przy sobie, piętnaście kilo mam w domu.
Tak?
Ile kilo chcesz zakupić? Bo z gramami cię...
Cztery.
cztery kilo.
Tak.
Okej, może być.
Może być cztery kilo, to gdzie się możemy umówić?
No, już wciągnęły pani. To się wciąga? To się wciąga?
Proszę? Co?
Koks.
Nie wiem, co się z tego robi.
Nie wiem.
Ko ale ten...
Ale ogólnie to nie orientuję się.
Dziękuję. Rozumiemy się bez słów. O osiemnastej się z nią umówiłem. Dzień dobry pani. Czemu pani się tak uśmiecha? Ale ja nic jeszcze nie zaproponowałem pani.
Ale nie chcę, nie.
Ale...
Ankietę pewnie, nie?
Nie właśnie, mam pytanie tylko do pani. Proste pytanie, czy wie pani, skąd mogę zdobyć koks? To jest tak nietypowo, to tak zatrzymuję tylko, a tutaj chodzi o koks. Dzięki. Hmm. Co się tak pani uśmiecha? A, poczułem więź.
Koks? <laughs> Nie, ciężka sprawa. Ogólnie nie jestem stąd, więc wiesz.
Co?
Ogólnie nie jestem stąd, więc wiesz.
Czy wiedzą pani, skąd wziąć koks?
E, nie, nie. A co to jest?
Hmm.
To jest jakiś klub, bar?
Koks to, to węgiel taki.
Aha. O, węgiel.
No znaczy, no tak.
Nie wiem. Z kopalni.
Jak się okazało, w Katowicach nikt nie chce ani kupić, ani sprzedać koksu, a ja straciłem jakoś... Czemu tak patrzę? Przecież nie mam zegarka. Jakąś godzinę swojego życia. Czyli złoty interes po raz kolejny w moim życiu okazał się niewypałem. Bardzo proszę nie przesyłać mi więcej takich pomysłów, bo naprawdę tracę tylko swój czas. Dziękuję. Czy nadaje się na górnika według pani?
Oczywiście. Każdy się.
Każdy się nadaje? Nawet pani?
Nie no, każdy mężczyzna.
A, ale widzi pani, że nie każdy.
Na górnika.
Na górnika, tak pani spojrzy na mnie.
No w takim stroju to ciężko.
Na górnika czy się nadaje?
Pan.
Nie, pani. No ja.
<laughs> Nie.
Dlaczego ja się nie nadaję na górnika?
No nie wiem, taki za bardzo inteligentny.
Za bardzo inteligentny, czyli górnik musi być głupi, tak? To jest taka nowa sekta, jestem górnik, górniczanem. Na, naciągać ludzi na, na, na górni, górniczanizm.
A ja nie wiem, co to jest górnik.
Pani nie wie, co to jest górnik?
<laughs> Nie wiem, co to mi się wiąże czymś z górami albo coś.
A pani wie? Górnik, ten co w Katowicach tutaj robią.
Co robią?
No.
A, okej.
A pani wie, co to znaczy?
Tak.
Co to jest?
<laughs>
Tak, ja wiem, co pani pomyślała.
To jest... Okej.
Cz, cz, tak, tak. Nie, nie, nie o to chodzi.
Nie no, nie no, zrozumiałam. Z tym nie.
Ile pani ma lat?
No.
dziesięć pani ma lat.
Ja. osiemnaście.
osiemnaście, no to pani już wie ze sprawy trzy, trzy, trzy i...
Tak.